Witam was wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie. Z tej strony Scorpion.
No i reszta paczki. <laughs>
Tak, i zapraszamy was na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Diablo 2 Lord of Destruction.
Tak, witam was też ja i on, i on.
No jasne.
No, wszyscy wiedzą kto.
<laughs>
No i wyruszamy na kolejnego questa.
<laughs>
Brawo.
Tak właśnie. I to właśnie będzie tu.
O, już 18 po pierwszej.
Skorpion,
Co?
czekaj na Roxor, niech wbije pierwszy, potem dopiero ty.
Zaraz. Zaraz.
Tu gdzie oszczędność portali.
Ale co?
Co my teraz mamy zrobić?
Wbij portalem Skorpiona, a potem on niech wbije, bo zniknie portal, jak on wbije pierwszy.
Dobra.
No i wbije. No i dobra.
Ty. Dobry wieczór państwu.
Idziemy na questa wieży.
A, tutaj trzeba iść.
Siedzi Jerzy na wieży i nie wierzy, że pod wieżą starzy z Jerzy.
Ta wieża zostanie oczyszczona ze zła. Zło. Pa, jaki mam proitem. Za każde trafienie. Nie. Jakie mam aurę.
Level up. Tu potwora zmusza go ciągłych ataków. Dwa
Ale ja odwaliłem.
O! Obrona. Zwiększająca obrona.
To.
Fajne.
Poziom drugi.
You must die. <sighs> Dobra. Jep, jep.
Powiedzcie mi, jak można ducha zamrozić? <laughs>
Są sposoby, na sposoby.
Normalnie. O. Zajebał wszystko. <laughs> Nie wiadomo po co mu ta.
<laughs>
<laughs>
Ja zawsze zbieram wszystko, co mi się może przydać kiedykolwiek.
O, tu jest coś. Poziom trzeci. What the fuck?
Gdzie to? Ja zbieram wszystko, co jest fajne.
O! Ładna impreza.
O nie. O, już mi ktoś chapnął, no.
Co?
Moje, to było moje, co chapłeś mi.
<laughs> A co ci chapłem?
Ja?
Tam był leżał... O, właśnie to. <laughs> Co to jest?
A co?
Odporność. Nie, chcę, mam lepszą.
No widzisz.
Ja sprzedam.
<laughs>
Klejnot.
No. Jesteśmy... Poszli sobie tam.
Jeps, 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 jeps. Ba, ogień i zamrożenie. Ale pro, nie?
Chodźcie tutaj do mnie, bo ja tu mam zejście niżej.
Mam fajną aurę.
Mam fajne mrożenie.
Nie przebijesz tego.
Ja mam okrzyk.
Nie przybijesz tego.
100% obrony.
Ty masz.
Krzywe nogi.
Ty masz.
No. Do piwnic. No.
Run, Forrest, run.
A.
O.
Gdzieś tak 4 minuty. Nagrywamy już.
Mhm.
No, no.
Chyba sobie doładowałem. <laughs> W sumie co to w ogóle wziąłem? To.
Dawać go, dawać go, niszczyć.
Co znowu?
Nie wiem. A teraz to ja będę sobie cały czas kół trzymał.
Ku. Pozbądź się nikczemnej hrabiny.
Nie. O, tu jest. Poziom 5. <laughs> Gdzie ona jest?
To chyba...
Gdzie ona jest?
Tu jest już? Tak szybko?
Co już?
O, ale kasy.
Fuck. Co tu się dzieje w ogóle?
Nie chcę mi się tego zbierać.
Help me, Scorpion, szybko pomóż mi.
Gdzie ty jesteś? A tam jesteś? Idę.
Kurwa, mi HP schodzi.
A.
To tu jest, tak?
A.
Fuck.
Sry. Nie ta droga. No co ty takiego gówienka się boisz?
Jakoś mi dziwnie schodzi HP szybko.
A. Tu jest.
O, level up.
Gień!
No fajnie.
No gdzie ty przyszłeś tutaj, co?
Ja tu byłem cały czas. <laughs>
Nie.
Ty tu przyszłeś.
Nie.
Tak.
Nie zgadzam się.
Jej, ale efekty.
Mhm. Były.
Co, już?
No zabiłem ją. Ale śmieci wypadają.
Nie. I weź teraz to na pieniądze poklikaj, nie?
No.
Ale wiecie, co mnie najbardziej cieszy? Że runa Til mam.
Nie, ja nie zdążyłem jej złapać.
Tir.
<laughs> Co ja złapałem w ogóle z tego wszystkiego?
<laughs>
Chyba nic.
O, dużo kasy.
Dobra, no to idziemy jeszcze do miasta.
Dużo kasy.
I chyba zakończ... Nie, to byłoby za krótkie chyba.
<laughs> 6 minut.
Ile Skorpion?
7 minut gdzieś.
Ja!
Myślałam, że opowieści o skarbie w wieży to tylko
<laughs> No tak.
Szybcy jesteśmy.
plotki.
No tak jest.
Cieszę się, że udało ci się znaleźć tam coś
7 minut odcinka.
Szybcy
cennego.
Gdzieś tak.
jesteśmy.
Gdzieś tak, bo ja z opóźnieniem włączyłem ten stoper.
Witaj w imieniu zakonu.
Ale szybcy jesteśmy strasznie. Dwa umiejętności.
<laughs>
Wezmę sobie ten Divina ciągłych ataków. Jeśli członkom to daje mi
Sprzedam. Sprzedam. Sprzedam.
do tego debila, on tutaj gdzieś był. Tutaj jest. Kejnuś.
Nazywasz Kane'a debilem?
No schował mi się gdzieś. Tu się schował.
Z Bereźniku.
Dobra, mam cię.
Naj.
200. Są gorsze od tych.
Co ty masz tu ciekawego?
Zbroja.
O kurde, różdżka błyskotliwości za 7000. Plus jeden gliniany golem.
O, dla nekromanty.
No.
Miałem przy tym zajebisty ten dekromanty, ale sprzedałem.
Nie.
Szkoda, że u nas dekromanty żadnego nie ma.
Lepszy paladyn.
Siła 67. Dobra, no to lecimy na następnego questa, bo nie ma co robić. <laughs>
No, kończymy odcinek.
Wait for me. Wait for me.
Tak.
Wait.
Bardzo.
<laughs> Kurde, wszystko dla nekromanty, dla czarodziejki. Fuck.
Muszę wrócić tym, żeby sobie portalem przejść dalej. Skorpion, jesteś już tam?
No i znowu dla nekromanty.
W tym? A, ja już sobie pójdę tędy.
Teraz się mszczą, bo tylko dla paladyna, nie?
Dawaj, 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 dawaj. Gdzie?
Co? No to jest pełno lasek tylko dla paladyna.
Zadanie wykonane.
A, to te, berła.
No, berły. Te.
O, to fajne.
Dla tego, dla druida jest tylko czapka.
To dawaj. Słaby.
Słaby.
Chyba. Chociaż ja nie wiem. Ja chodziłem zawsze z czapką do druida. Dałem bonusy. Nie?
Skuteczności ataku zwiększy.
Idziecie? Czy tak sobie sam będę chodził? <laughs>
Te berła są do kitu.
No, to ja teraz mam zarąbiastą lachę. <laughs>
<laughs>
Dla kogo?
Dla siebie.
Dla druida?
No, obrażenia będą przechodzić na manę i ileś tam 50% obrażeń nieumarłym i plus tam ileś zwiększenia ataku.
O. Pro.
Taka pro-niebieska, zobacz sobie.
Nie tam.
Wow.
Cofnij się, Jax.
Co?
Nie, to Scorpion, to Scorpion.
To ja.
Ja tutaj.
Widzisz, taka pro-niebieska.
Ja tu zeszwendam się po tym.
No. Pokaż ją.
Po mrocznych, czarnych moczarach do tego. I kilam czarne byki.
O, duża szybkość ataku, zwiększona szybkość ataku. Ło, będziesz szybki, w chuj. W pizdu szybki.
Dobra, idziemy?
<laughs>
O kurde. Nie, dobrze, nie. Zniknął portal, fuck.
Tak. Otwórz portal. Mógłbyś?
Mógłbym, a muszę? <laughs>
Musisz.
Otwieraj, musisz.
Musisz.
Ale byście mieli od mocnych myj zapieprzania. Jestem od mocnych myj przylaz.
Peszek. Dobra.
Szukamy tutaj tego punktu nawigacyjnego. Albo idziemy dalej. A, idziemy dalej. Pierwszy. Zrobimy to.
A co tu jest? O, byczki.
Już Roxor musi napieprzać tego.
No. O.
Od tego to ma. A jak pro.
Wiesz, jak szybko ten?
Nie, imprezę im przerwałem. O, ja z ręki walę.
Hopsa. Wbijamy na chatę. Nie da się porozwalać wszystkiego.
Idę naprawić broń, bo z ręki walę.
Szkoda. Taki wjazd na chatę. I wszystkie biblioteki. Pu, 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 pu.
Za dużo filmów.
<laughs>
No gincie, kurwy, jeden.
A ja nie oglądam filmów.
Wiem. O.
Jedyne filmy, co oglądam, to na YouTube. <laughs> Taki no life.
Nie chylaj mi tutaj. Coś ci się pali nad głową.
<laughs> Piłeczka. <laughs> O, mam lepszą
O ty,
Je, rzeźnia, rzeźnia.
zbroję.
ty!
W prawo, w lewo, ale...
Są czempiony fajne. Gdzie mi tu uciekasz?
To dopiero 10. poziom mam. Z siebie.
Wilcza głowa.
O, dużo kasy.
Jak sprawdzę ją, to ci powiem, czy
No, biją, biją.
ci ją dam. <laughs> Raxorowi.
Komu?
Mi.
Portal. Ma ktoś identyfikację?
Ja mam pizdu.
Nie. Nie, mam jeden portal. Ten.
To zarzuć.
Chcesz?
Ja mam dużo.
Skorpion.
Ostatni ten.
No dawaj!
Co?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Daj, ja się zidentyfikuję.
Nie, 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 nie. A się przejdę się do miasta.
Ale ja...
<laughs>
A jak rozdziela się? Z księgi wyciąga się?
Nie wiem.
Wyrywasz kartki.
I co to za...
<laughs>
4 do many, 4 do życia, 2 trujący pełzacz.
Ja myśliwski łuk.
Masz fajny hełm, Roxor?
Hełm? Hełm mam taki sobie, mam tylko plus 8 poprawiona obrona i nic więcej.
No to musimy iść do miasta chyba na handel. Bo nie mogę na ciebie. Chodź nam do miasta na handel. Na handel. No.
No,
<laughs> Trzy portalko. Dobra, Skorpionek. Gdzie jest Roxor?
tu jestem.
Patrzaj.
Co to masz ciekawego? O.
Poka, poka, poka.
Śmieć.
<laughs> Pa, i to dla mnie.
No mówiłem, że dla ciebie.
Dobra.
Nie. Zajumałeś moje rękawice. Oddawaj moje rękawice.
Czy jakieś rękawice? Co miałeś?
No.
Dawaj.
Leżały, to sobie wziąłem. <laughs> A ty zajebałem.
No ja by cię chuj strzeli. Dałem ci sejmitar.
A ja ci dałem dla Paladyna. <laughs>
No, co ty, nie chciałem handlu. Niechcący kliknąłem.
Oj.
Możesz zobaczyć się u Akari, jak się prezentują. <laughs>
Chujowe. Dobra. Ła.
Dawaj, wracamy tam, gdzie byliśmy.
Warte były? Dużo?
Idę do skrzyneczki.
To idź.
Muszę coś sprawdzić.
Do skrzyneczki.
6 do 11, dobra.
A tak ogólnie?
38 z 50, 33.
Już śmiecia znowu w ekwipunku.
Kula buław, okej. 3.
Ej, to teraz wychodzi na to, że ja dzięki temu hełmowi wilczemu, to mogę mieć dwa te glizdy.
No, tak jakby.
Ja nie wiem, jak to funkcjonuje.
Właśnie dlatego otworzyłem swój portal. Bo byś mi znowu zapierdolił portal. Byś musiał otwierać.
Gorzej, bo ja by nie otworzył. <laughs>
I co najlepsze, ty mana mi nie ucieka teraz. Mogę go pruć, pruć, tym, a mi mana nie ucieka, dobra.
To bym...
No bo dałem...
No to bym został w mieście i sobie odpoczywał.
<laughs> Spoko.
O, jaki eks leci? O, nie, znudziło mi się to. No ale takiego cienia.
Ale się szybko je po tego wali.
Szukamy...
On się obijał z nimi.
Tu trochę lipa jest, że to takie duże stwory, a takie cienkie.
No właśnie, taki też jest mało systemny. Małe są silniejsze niż ten duże.
Mhm.
Bez sens.
Klejnot! Chapałeś go.
<laughs>
O ty mendo.
Słaby.
Ale jest. Klejnotem.
Gwarantuję.
Zawsze coś. Wiesz, jakbym zrobił tak jak w jednej mojej postaci, miałem 6 klejnotów w tym. W mieczu, no to wiesz.
Tu jakaś jama. A, fajna tą jamę.
O.
Wy też ją pamiętacie?
Do jamy.
Tam było ekspionko.
Nie. Nie.
Wchodzimy?
Nie, tam tylko ekspija.
Nie.
Tam albo zbieraj chemki.
Tam się expi.
No to ja idę sobie poekspić.
17 minut.
No i dobra, no i się pożegnam.
Tak u mnie na stoperze jest.
Jeszcze trochę pusto jest.
Szczerze?
Odwołuję to, co mówiłem.
Czemu?
No bo jest tu troszeczkę potworków.
Tam ten.
A.
Chodź, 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 no właśnie.
Widzę.
<laughs> Tak dziwię się, że chodziliśmy koło tego i nie aktywowaliśmy.
<laughs>
Dobra, no to kończymy odcineczek, tak?
Tak, no to do usłyszenia i do następnego odcinka. Żegnają was Scorpion i nie, źle.
Tak.
<laughs> Komentowali dla państwa.
Tak, <laughs> znowu.
Roxor.
Mista Scorpion.
Co? Dobra. Nieważne.
Jajco.
Nara.